Witajcie, moi drodzy, ja nazywam się Damian Damek. Od 5 lat jestem przedsiębiorcą i prowadzę swój biznes, który zaczynałem od początku. Postanowiłem na tym kanale, że podzielę się z Wami moimi doświadczeniami biznesowymi oraz historiami, jakie miałem z klientami. Osoby, które chcą rozpocząć swój biznes lub założyć własną firmę, znajdą tutaj na pewno wsparcie, którego być może nie macie w swoim otoczeniu, jak również inspirację do działania. Osoby, które już posiadają swój biznes, także znajdą tutaj dla siebie wartościowe treści. Będzie tak samo duża dawka wiedzy empirycznej, to znaczy wiedzy wypracowanej na podstawie własnego doświadczenia. Oczywiście nie mogę tutaj pominąć jakże ważnego dla mnie w biznesie rozwoju osobistego i duchowego. Te wątki również będą poruszane na tym kanale. Także moi drodzy, jeśli chcecie się dowiedzieć, jak zacząć swój biznes tak, żeby wyszedł Wam za pierwszym razem tak dobrze jak u mnie, zasubskrybujcie ten kanał, a już niedługo otrzymacie powiadomienie o pierwszym filmie, w którym przybliżę swoją historię, przedstawię, jak to u mnie wyglądało. Także zostawcie łapkę w górę i do zobaczenia w kolejnych filmach. Trzymajcie się, pozdrawiam, cześć!